Cześć, siemaneczko na kolejnym odcinku z gry Subnautica. Na dzisiejszym odcineczku będziemy tak płynąć, zwiedzać ogólnie tutaj nasze pobliża te takie. Zrobiłem palnik te takie różne cuda fajne nasze, ale tam płyniemy bez kapsuła, ale ja nie wiem na jakiej głębokości. A minus to, dobra, no to dobrze. To jednak cyklopa bierzemy. Też nawet nie wiem, co tam się będzie działo. Oj. Dobra. To cyklopem popłyniemy. Tak, nadal nie mam szafek skończonych. Chyba zostawiłem silnik jak głupi człowiek włączony. Fajnie. Czyli prąd zużywał. Nie, ominęliśmy, dobra. Trzeba będzie też ulepszenia silnika zrobić, żeby to od ulepszeń trzeba będzie najpierw i będzie się robiło ulepszenie silnika, bo chciałbym na pełnej mocy jeździć, znaczy pływać. No. To płyniemy. Zobaczymy, co w tej kapsule znajdziemy. Oprócz PDA. Pewnie nic, tylko PDA. I tam taką kasetę. A też zrobiłbym też odcinek, jak idziemy do Aurory za niedługo. Na przykład następny odcinek do Aurory. Albo trzeci jakiś tam odcinek, bo dzisiaj 3 odcinki nagrywam, no to od tego opublikowanego odcinka za 3 odcinki będzie, no, do Aurory pewnie. Ale nie jestem pewien. A i za odcinkiem też wam pokażę, co zrobiłem. Też odblokowałem geotermalny, ten, co z ciepła bierze, produkuje prąd i tak samo te słupki bezprzewodowe, które bezprzewodowo prąd przekazują. No. I też nie wiem co, dobra. Trudno. Zapływamy już. Oby tam nie było lewiatana. Może zapiszmy grę. Bo ja nie chciałbym tam lewiatana spotkać.
Noc się robi. Jeszcze na dodatek. O! O, przy tym koledze. Kolega nie będzie chyba nas atakował.
Warning, creature attack.
Jak bardzo uszkodzili go. No nie tak bardzo, ale...
Detecting volcanic activity and several unusual electromagnetic signatures in the region.
Ale one chyba jeszcze...
Exercise caution when diving deeper.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Dobra, blokujemy te drzwi. Zobaczmy, czy to tyle tylko. Ta. Dobra, dajemy nura na pełną głębinę, bo tutaj wiadomo będzie tak, że nam będą rozwalać. O. O, o.
Warning, creature
Kurwa. Te szmaty nas tak atakują. To my tylko wyjdziemy. Szybko wyjdziemy. I uciekamy.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Szybciutko.
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Tak.
Acquired.
Nic tu się nie da.
Integrating EDA data.
Nic. Dobra, one takiej łodzi podwodnej jak to, to nie rozwalą. Chyba. Trochę.
Warning, creature attack. Ahead slow rig for silent running.
No faktyka mogłem się, widzowie, na cichym poruszać tu. Widać, że ja głupi nie wiem. Że się na cichym w takich miejscach poruszać. Ale wzięliśmy to, co mieliśmy, to tak, robimy cięcie, albo nie, bez cięcia i tak, pływać będziemy z smouthem. I szukać różnych rzeczy. A blisko tego byliśmy, to dlatego nas coś atakowało co chwila. Jakimś żyjątkom się my nie podobamy. Ewidentnie. Ewidentnie, tak. Nie podobamy się żyjątkom różnymi. Nas atakują. Ale my uciekniemy sobie do bazy. I no. Czy mi się tu zdaje, czy tu będzie wyspa? Nie, chyba. Albo no będziemy jednak mijać chyba wyspę, no. A nie, to księżyc wychodzi, okej. Chyba? Księżyc? Czy ta wyspa? Nie, księżyc. Jak już. Bo w takim miejscu jesteśmy, że na pewno księżyc. Dobra, cichy możemy włączyć i wyższy.
Ahead standing.
No. Dobra. <clears throat> To jak już jesteśmy na tym, to tak, teraz będziemy pływać po tych resztkach, tych, które są porzucane.
I się zastanawiam, czy o kogoś obrysowaliśmy, pewnie o koralowca. Jezu, trudna wymowa. Polski język, trudny język, widzowie. Obym nie robił przypadkowych cięć tak bez powodu, zatrzymując nagrywanie. Oby. Bo ja po sobie bym się spodziewał wszystkiego. Dobra. Stop.
Ahead slow engine powering down.
Okej. Wyjdziemy i naprawimy. O, usnęła. Oj, kolejna usnęła. Na wieki. Dobra. Dźwięk jak ze Star Warsów Blaster, ten taki. Nie skapłem się do tej pory, że to taki dźwięk wydaje. Powiem, nie skapłem, nie skapłem. To tak, popłynę do jakiegoś wraku. Jak dopłynę, to włączę nagrywanie. O, widzowie. Kolejne miejsce. Gdzie mnie nie było, na to wychodzi.
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. New blueprint acquired.
A to było stacji dokującej, okej. Tak, tu są takie do wejścia miejsca, okej. To podpłyńmy bliżej. Z tym małfem.
Biodiversity in this region is unusually low. Cause unknown.
Kurde. O, to jest od ramienia, od tego. Oj. No i dobra. Kolejne.
New blueprint acquired.
Dobrze, fajnie, że mamy. To jest od... Dobra, to co za odcinkiem znalazłem. To jest od stacji. To fragment stacji dokujący, ok. Czyli będziemy musieli to rozciąć.
30 seconds.
Tutaj drzwi rozciąć po prostu będziemy musieli. Czy jakoś otworzyć, czy coś? Nie wiem. A tutaj jak na razie to mamy tak, tu są do rozcięcia drzwi, tylko najpierw... O, dobra, będziemy mieć do modyfikacji stół.
New blueprint acquired.
To nie, to. A, do ogniw. Ale nie mamy tego do ogniw akurat. No i widzicie, widzowie. Przydatne zawsze. Dobrze, będzie trochę rzeczy podkrywane. Wiem, że na tym odcinku wszystkiego nie zdążymy.
30 seconds.
Wiem, że wszystkiego nie zdążymy na tym odcinku, ale na następnym odcinku się zrobi.
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Dobra, co tutaj mamy? O, podstawa. O, dobra.
New blueprint acquired.
No mówię, wszyscy są tu w niej zakochani. Chyba. Współczuję jej, jak wszyscy byli tylko w niej zakochani.
New blueprint acquired.
To już mamy, ale zbadam sobie. To mnie nie obchodzi, bo my nie musimy jeść. Ale to już nie będę badał. Okej, czyli
30 seconds.
wypływamy. Wypływamy, wypływamy i ją wchodzimy. Zobaczę, czy na pewno czegoś tutaj nie ominąłem. Ale nie. No ale tu się będzie dało wejść, to tutaj będziemy wchodzili. Tak, tu się wchodzi, dobra.
30 seconds.
Szybko tlen się nam tu kończy. I to jest smutne.
Welcome aboard, Captain.
Okej. Tniemy. Tniemy, tniemy.
I zium.
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. New blueprint acquired.
Dobra, tu jest od ogniw jeszcze. Ja tylko tlenu zupełnie i wezmę to zbadam. Jeszcze nie widziałem to od ogniw. No. Czyli będziemy mogli za niedługo wszystko.
New blueprint acquired.
Dobra, mam ładowarkę już, fajnie. Okej. Nie wiem, po co ja to wszystko zbieram, ale może się przydać. Może się przyda. A wszystko się kiedyś przyda. Może coś tu było, ale to taka wentylacja, ale zobaczę. Zaryzykuję i zobaczę. Czy wiedziałem? Wiedziałem, wiedziałem. Bo nie chcę spotkać Reaper per Lewiatana. To ja mam pomysł. Tak, ja tutaj sobie przeczekam noc. Wrócę do bazy i przeczekam noc. I tutaj wrócę gdzieś, albo popłynę od razu. No to żegnamy chwilę. Postanowiłem, widzowie, wam pokazać bazę. Tak, zrobiłem te nowe rzeczy, które wzięliśmy w jakimś procencie, położyłem, jak na razie można nazwać. Położyłem też te ładowarki. I tak, za odcinkiem zbudowałem tą dużą halę, gdzie ją wiem, jak udekorujemy. Zbudowałem obserwatorium sobie. Mogę sobie stanąć tutaj i obserwować. No to sobie tak obserwujemy, to takie, tutaj mamy różne takie, ja mam pomysł, co trzeba a propos wziąć na przykład do... Oj, pomyliłem przejście. Co tutaj trzeba? Albo tu. Komputer. Dobra. Ten chip taki. Dobra, to będzie ten chip zrobiony. No właśnie, widzieliśmy ten nowy kombinezon. To fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że odkryjemy przy okazji lepszą butlę.
Czyli musimy to zrobić. Aha. Dobra, no to ja to zrobię i zaraz się przywitamy. Dobra, widzowie, mamy diamentołów. To, co było mi potrzebne. Czego? Na serio mi włączyłem sobie to zajebiście. Dobra, no to co tutaj się robi? O! O! Nóż żarowy to już mam chyba. Tak. U. Ale to chyba takie jak ja mam rzeczy tu są. Dobra, rubin. Magnetyt, Jezu, skąd takie rzeczy się bierze? O Boże. Jak mam butlę w ogóle na plecach? Ja mam... Okej, ja mam tą. Czyli ja mam... To jest led. To jest led. Chwila, bo ja się zaciąłem. Jeżeli... Okej, to wysokopojemnościowa, letka butla o zwiększonej pojemności. Okej. Czyli tą swoją, czyli ściągam. I wtedy mam... Tak. Czyli dobra, to ja robię. Bo mnie stać. Stać mnie, to robimy. Czyli my musimy to zrobić jedno. I tak. Czyli całe surowce dzisiaj zużyjemy. Za odcinkiem wyzbieram. To tak, za odcinkiem będę zbierał nowe surowce. Bo jak wiemy, surowców to nie mamy już. Ale tak. Za chwilę kończymy odcineczek. I będziemy robili tak, że na następnym odcinku będziemy mieli te dalsze zwiedzanie wraków. Dobra, więcej tego nie produkujemy. Prastali. Dokładnie czegoś innego, bo to się inaczej nazywa, ale walić to. Przecież mnie stać już na to. Po co ja bym tom robił, kiedy mnie...
<gasps> Ja. Dobrze. To tak, my będziemy... To WZ1 jest, okej, a to jest WZ2, to są jakieś, nie wiem co to nawet za wynalazki, Jezu. Ale teraz nam już nic nie jest strasznego. Uuu. Uuu. O. O! Umocnienie kadłubu, okej. Fajnie, fajnie. Czyli chwila, ile na ta butla wystarczy na ile? A okej, na ponad minutę, okej. To tak, my tym symbolicznym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcineczek. Bajo.